Siemanko widzowie, witajcie na kolejnym odcineczku z serii Polska Wieś. Ja odpaliłem szybko nagrywanie, ponieważ przyjechał właśnie do mnie kombajnista, który tam o sobie kosi, proszę bardzo. Tutaj nie wiem, czemu w sumie zaczął kosić na sieczkę, to lekka spina zaraz będzie. Bo kurde, no miało być wszystko na słomę, chociaż z drugiej strony to też to dobrze wyjdzie, bo tu więcej placu jest. Jak widzicie tutaj. Witam chłopacy. Robota wre, tutaj jakaś podsypka jest robiona pod ten garaż. Jeżeli chodzi o temat prasy, no to w kolejnym odcinku pojedziemy, no bo jak na razie i tak mamy żniwa. I zobaczcie, karmiłem trochę więcej teraz te, jak one mają krówki. To zobaczcie, ile się obornika pojawiło. A ja teraz muszę tak, chyba chłopakom zabiorę ten ciągnik. Chłopaki, ja muszę wziąć ten ciągnik chwilę. Zamontowaliśmy łyżkę, żeby tutaj właśnie chłopacy sobie mogli wybrać. I tutaj tam jest takich dwóch, co potrafią jeździć, więc oni sobie tutaj jeżdżą. A ja wezmę przyczepę, bo tu już, kurczę, nawet na niej coś jest nasypanego, dziwne. Czekajcie. Trzeba to przekrzywić. Dobra. I zobaczymy, ile on tam ma. No myślę, że jeszcze na pewno nie ma full. Ale jak sobie staniemy tutaj, to myślę, że będzie w porządku. Nie będę go jak na razie gasił. No zobaczcie, jak ładnie. Powiem wam, że bardzo ciemny jest ten jego bizon. I dzisiaj zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, bo dobijamy 900 subskrypcji do końca tego roku. A może nawet 1000, kto wie. Tych łap na pewno nie widzieliście, bo to one są nowe, nowe mi przyszły. Sprzedałem dwie krowy poza odcinkiem. Ty, one już wszystko zjadły, nie? Bo problem jest taki, że tutaj statycznie jakby pojawia się tutaj 8 krów. No ja myślałem, że ja mam 8 krów, nie? Bo też coś się zbugowało, jak sobie wchodzę w zagrodę, to mi pokazuje, że nie mam zagród, nie? I co? No i się okazuje, że ja mam 30. Więc tak, w ogóle to też paszy trzeba będzie dosypać szkórą. Ja to co, palę te ciebie? Nieważne, dobra, idę zobaczyć, jak on tam tnie. A wiesz on... Ty, no tutaj to w miarę dobrze uciął, ale tak... Karnę się z nim. Cześć! Czekaj, to może wejdę tam do niego do kabiny. O. Powiem ci, całkiem przestronna ta twoja kabina, no. Ale głośno tu masz i kurzy się trochę. A tutaj czemu żeś nie dokosił?
Tak to jest z tymi pracownikami, widzowie. W ogóle też jakiś header leży. Ty, a co ten header tu robi? What the fuck? Pewno sąsiad jakiś, nie wiem, coś tu. A kurde, nie spytałem się go, ile ma tam w zbiorniku. Ale dobra, podjedziemy, zobaczymy. Może się go zapytam, to może ja bym trochę pokosił, kurde. Bo się nauczył. Teoretycznie się umawialiśmy, że jakby kogut tego, wiecie, się palił, żeby wtedy podjeżdżać, a co on już zostawia? A ło, jak on tu dojeżdża na kogoś na pole. Ja, PDD. Współczuję temu chłopowi tutaj. Dobra, niech on sobie tutaj skosi, jak się zapalą koguty, to ja wtedy podjadę, tylko muszę go jeszcze machnąć o to, bo nie wiem, co on tutaj naprawdę zrobił, nie? Co on tutaj wyczynił, albo... Jakby tutaj dojechał, to się ustawię tak o. I wysypiemy od razu się ładnie. Jak tu mi dojedzie. Dobra. Oj, zły mięsień, sorki. Podejdę sobie w jakieś tutaj... Czekajcie, tylko muszę zobaczyć jedną rzecz. Ja mam... Patrzcie, widzowie. Jak ładnie tutaj kosi, o. No ładnie, ładnie. Dobra, niech on sobie tutaj kosi, a ja zobaczę, czy nie mam czegoś jeszcze do zrobienia na gospie. Oczywiście, że mam, bo trzeba Zetora zapiąć pod przyczepę, tylko teraz... Teraz to tak wychodzi, że... O ty, kogut zapalił, trzeba biec. Nie wiadomo, czy dojedzie, ty. Bo nie wiadomo, czy dojedzie, to ja biegnę, widzowie. Żeby on tu aby dojechał, nie? Stoi chyba. Albo jedzie. No. Dojedzie tu chyba, nie? No dojedziesz czy nie dojedziesz, panie? Kurde, rano. Ła! Przejdzie? Na styk chyba. Ja to powiem wam, że tutaj całkiem dobrze sypie.
Ile to będzie tona? 2 tony? Za 2 tony to ma ten zbiornik, tyle to tu trzy przejazdy. Ale słomy też w sumie będzie w tym roku. Ale słoma, nie wiem, bo z jednej strony, jakbym sobie kupił paszowóz, to słoma by mogła zostać. Ale jak na razie nie mamy pieniędzy bardzo na ten, na paszowóz, chociaż jakbyśmy też to sprzedali w sumie, to wiecie, no to by jednak to wszystko było, ty, no bo tutaj ta przyczepa to... O! Ale mnie wyniosło, pierdzielona. Czekajcie, trzeba sobie włączyć tutaj to. Chociaż ty, jak ja będę tak jeździł, to tak, ale jak on będzie jeździł, to co? No to poniszczy, ty, to nie. To jednak nie, bo fajnie jest wygniatanie, tylko że on mi tu zaraz wiecie co zrobi. Ty, fucking, problem jest taki, że ja tu nie mam za bardzo gdzie to sypać, ale to trudno. Dzisiaj tylko jedno poletko. Kosimy, to tam wiecie, to na przyczepach zostanie. A najwyżej się to wiecie, gdzieś tam w kolejnych odcinkach ogarnie, nie? I tam ten Zetor też niech stoi, a wezmę tego, w którym teraz siedzę. I tą większą przyczepę im tam zostawię. Co nie? Znaczy mów w sumie, bo on tam sam kosi przecież. I wy to widzicie chyba kiedy? W sobotę, tak? Ten film. Kurde, wam powiem, że ci pracownicy w tym... Na tej kolonii to... Dobra, widzowie, tam... Aferę zrobiłem, już teraz ma kosić dobrze. Jak nie będzie kosił dobrze, to za rok go nie biorę, albo w ogóle nawet w tym roku już kogo innego wezmę. Wiadomo, on jakby miał swój kombajn, to też by inaczej było, no ale... Niestety jak na razie budżet nie pozwala. Może po tych żniwach, ale to... Wiecie, czy mi się opłaca Vistulę jakoś kupować? Już mi się wydaje, że lepiej to nawet chyba... Ja tu? Co tu się z tymi belkami stało? No w locie widzowie sypiemy. Chyba że stanie. A, nie stanie, tak? Nie stanął, dobra. Powiem, że kurde, sypie się to tak jakby lekko po burcie nawet. Tak bym nawet rzekł. Dobra, ja se stanę tutaj na poboczu, no bo ja też tutaj, żebym wjechał. Stanę tu. Albo w zasadzie to już nawet jadę na sam dół. Bo tylko tutaj jak zrobi, to tu, o, tutaj będzie trzeba by zrobić.
To tutaj sobie zaparkuję. Bo on gdzieś tutaj polno ma jechać. Tak jak przyjechał tędy, no to też tędy pewnie będzie wracał, nie? Więc tak. A tu ten ciągnik tak chodzi cały czas, no. Też porządki jakieś na gospodarstwie trzeba będzie zrobić, bo te belki, tu, tu jakiś nawóz jeszcze. Tu ten obornik też tak leży, jak leży. Dobra, to czekajcie na chwilę, bo tutaj mi się lekka kraksa stała na stanowisku. A ty, drogi widzu, zostaw suba oraz łapkę w górę. Nie, dobra, już wróciłem, widzę, bo tutaj lekko mi się coś rozlało. Nawet nie do końca wiem co ty, a on gdzie poszedł? Gdzieś poszedł, ty. Ty, no czekaj, ta widzę, trzeba do niego zadzwonić, no. Wszystko jasne, widzowie, on się poszedł odlać po prostu w krzaki tu. Ja jakoś zauważyłem w tych krzakach, nie? Ty, no ale to tutaj tak się mocno wygniotło, a tutaj to, o, zobacz, to nic praktycznie. No to co, tutaj kiedyś... Co, no w następnym odcinku pewnie też coś sprasujemy. O, właśnie. Napiszcie, jak chcecie mieć te prace polowe w nocy. Nie, na przykład o 24 wyjedziemy w pole, co nie? Albo nawet o 1 rano. Albo, a właśnie, a jak się mówi? W nocy czy rano? Chyba jak się chce, tak się mówi, no ale tam... Nie będę się na ten temat tak za bardzo jakoś tak wypowiadał. To jak chcecie takie prace polowe, no to 10 łapek w górę pod tym odcinkiem i myślę, że zrobimy. O, patrzcie, a tutaj gość przed ładny już. Tutaj to co, to łowiec jakiś? Taki wysoki łowiec był? No nie wiem. Tak, teraz dobrze koszę? Dobra. A, do góry trochę? Dobra. A. Czekaj, bo zgasł mi. O, dobra. Powiem ci, to chyba nie jest takie trudne. Takie koszenie, wiesz? Ty, ja, bo to mi zbiera tu z lewej. A, no tak.
O, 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 czekaj. Dobra. No dobra, no to ja wysiadam, no. I dobra, widzowie, ogólnie no to on tam poszedł już do mnie, do domu, bo rozliczać się mamy. A ja sobie jeszcze to wysypę tak szybko. Kurde, rury nie rozłożył. Tam. Jak będzie dobrze, myślicie? Ogólnie to mi dał pojechać trochę. Którym to się tą rurę tutaj... Idzie, to ta rura się rozłożyła? A, to trochę źle, żebym podjechał. Kurde, no nagina się ta przyczepa. To aby tyle było, ty? Malutko. Teraz możemy włączyć to i już będziemy mieli normalnie wygniatanie. Dobra, widzowie, to co? Ja tam się idę z nim rozliczyć. Napijemy się coś tam jeszcze. A wam dziękuję za oglądanie tego odcinka i co, wy trzymajcie się do następnego i siemano, cześć.